Halo, tutaj kajtusio. W dzisiejszym odcinku będzie, będzie taki challenge, że będę musiał y, te robociki y, no jakby ten załatwić na, jak najszybciej. Więc na trzy, dwa, jeden, start. Sobie tutaj liczę szans, bo mam ustawione y, w komputerze. Tylko ten Mortis koszmarny, bo nie ładuje. A ci może sobie ten... Bo sorry, że trochę odcinków nie było, ale jutro wyjeżdżam na Wielkanoc i tak dalej. Trochę zachodu jest. Więc może jakiś jeden odcinek się z Wielkanocy tam z B S A pojawi. Więc teraz, jak w tej przerwie świątecznej będzie trochę mniej, bo jadę. Ale na pewno coś będzie. I dobro, ile? Yy, teraz ten, yy, ile to było? Tutaj było dwadzieścia osiem dodać jedenaście, szybko matema-, szybka matematyka, trzydzieści dziewięć sekund. Mogę jeszcze raz próbować. pięć, trzy, dwa, jeden. O nie, nie odliczałem czasu. O Boże, no nie no. trzydzieści dziewięć sekund było. trzy, dwa i start. Mm, szybko. No taki nowy challenge w B S-ie sobie stworzyłem. Możecie go pobijać, jak chcecie. Tylko zapytajcie się, jak chcecie po prostu taki odcinek zrobić, to ja ten... Ile? dwadzieścia dwie sekundy! Ale fajnie. No więc możecie taki ten, więc jak mówiłem, będzie mniej odcinków, ale mm, po prostu mm, no taki odcineczek nagrałem, bo wyjeżdżam po prostu na, na Wielkanoc, więc nara. A jeszcze y, oczywiście y, miłej Wielkanocy. Nie chcę się przycisnąć. O Boże, teraz będę musiał